Dzisiaj o tym, jak szybko zasnąć. Nazywam się Renata Polak, dla tych, którzy mnie nie znają. Pewno wielu z Was doświadczyło takiej sytuacji, kiedy próbujecie zasnąć, ale nie możecie, więc wiercicie się w tym łóżku, przewracacie z prawej na lewą i nic nie wychodzi. Zwłaszcza kiedy mamy pełnię. No nie powiecie mi, że tak świetnie Wam się śpi. Kiedy jest pełnia, mamy naprawdę problem z tym, żeby zasnąć. Ale są na to techniki. I pierwszą technikę, o której powiem, to jest technika wojskowa. Chyba wszyscy wiemy, że wojsko naprawdę może człowieka bardzo mocno przycisnąć do muru i to pod względem psychicznym, ale i także fizycznym. W wojsku ludzie muszą wiedzieć, że spełniają rozkazy, wypełniają je co do joty. Tam nie ma sprzeciwu. W związku z tym, żeby w wojsku, żeby szybko zasnąć, co oni robią? Przed samym pójściem do łóżka wykonują takie rzeczy jak na przykład siadają i starają się zrelaksować maksymalnie czoło, oczy, policzki i żuchwę. I to jest pierwszy element naszego ciała, który oni relaksują. Opadają ramiona. Ramiona opadają jak najniżej możemy zrobić, wręcz można się zgarbić. Po kolei. Następną kolejną partią mięśni, które relaksujemy maksymalnie, to są ręce aż do koniuszków palców. Więc to wszystko od ramion przez ręce do palców relaksujemy, spuszczamy wręcz w dół i czujemy, jak nam ciąży, jak nam ciągnie w dół ciężar tych ramion. I tak po kolei każda partia i nogi również w ten sposób. Wyobrażamy sobie jakąś relaksacyjną, wyobrażamy sobie jakieś relaksujące miejsce i staramy się wyciszyć nasz umysł wtedy, kiedy relaksujemy, tak jak powiedziałam, zaczynając od góry, czyli czoło, oczy, usta, żuchwa, policzki, następnie opadają ramiona, ręce w dół, aż do samych koniuszków palców, potem nogi. Czujemy, jakie to jest ciężkie, jak bardzo jesteśmy zmęczeni, zamykamy wręcz oczy. Jeśli to nie pomaga, to przy zamkniętych oczach mówimy sobie nie myślę, nie myślę, nie myślę 10 razy. I to przed samym pójściem do łóżka. To jest technika militarna. Drugą technikę, którą polecam zastosować, kiedy mamy problemy z zaśnięciem, kiedy chcemy szybko zasnąć, to jest technika, która jest techniką doktora Andrew Wiles, który opracował ją na podstawie jogi. I to jest technika 4-7-8. Technika polecana jest nie tylko w przypadku, kiedy chcemy jak najszybciej zasnąć, ale również w stanach takiej nerwowości, pobudzenia i tak dalej. Więc polega ona na tym, że koniec języka dotykamy górne podniebienie i ten język jakby zawijamy, tak? My dotykamy koniuszkiem języka górne podniebienie i zawijamy. I zamykamy usta. Przez 4 sekundy przy zamkniętych ustach wdychamy powietrze.
Następnie przez 7 sekund to powietrze wydychamy. Oczywiście język pozostaje tam, gdzie był, czyli dotykając górnego podniebienia. Przez 7 sekund wydychamy to powietrze. Słyszycie, jaki pojawia się taki odgłos jakby wiatru przez te 7 sekund. Następnie zamykamy usta, język pozostaje w tej samej pozycji i przez 8 sekund nie oddychamy. I taki cykl powtarzamy czterokrotnie. Jest on stosowany przy tym, że jak chcemy jak najszybciej zasnąć, ale również w stanach takiego pobudzenia emocjonalnego. Następną technikę, którą możemy zastosować, żeby jak najszybciej zasnąć, to jest tak zwana technika progresywnej relaksacji mięśni. I taka technika polega na tym, że kładziemy się do łóżka i staramy się podgiąć palce, podwinąć palce u nóg i napiąć, u stóp, przepraszam. Napinamy <clears throat> podwijamy te palce u nóg, napinamy stopy i bierzemy wdech, a następnie przez 5 do 10 sekund wydychamy to powietrze, czyli robimy wydech. Czyli tak jak mówię, podwijamy, wdech i przez 5 do 10 sekund wydech. W trakcie wydechu relaksujemy mięśnie stóp, czyli wraz z wydychaniem relaksujemy mięśnie stóp, które napinaliśmy w trakcie wdechu. To powtarzamy przez jakieś 20 sekund, czyli podwijanie palców, napinanie stóp, a następnie i wdech, i relaksacja, wydech, pełne rozprężenie. Po 20 sekundach przechodzimy do łydek. I to samo, napinamy łydki, wdychamy powietrze przez kilka sekund i przez 5-10 sekund wydychamy, rozprężając te łydki. I w ten sposób możemy iść wyżej, czyli uda. Napinamy, wydychamy powietrze, relaksujemy mięśnie uda. Może to nie jest najszybsza metoda szybkiego zaśnięcia, ale pozwoli nam ona zająć się naszemu umysłowi, kiedy jesteśmy na przykład pobudzeni, kiedy nasze myśli nam bardzo mocno pracujemy i nie jesteśmy w stanie jakby uspokoić mózgu, to to pozwoli nam się zająć czymś i dzięki temu będziemy mogli się zrelaksować, a w efekcie zasnąć. Kolejna metoda w sytuacji takiej, kiedy, tak jak powiedziałam, te myśli bardzo mocno nam się po umyśle kłębią, nie jesteśmy w stanie się zrelaksować, to jest wybieganie, to jest przypominanie sobie takich przeszłych momentów, staranie się złapać mikro rzeczy, zapachy, czyli powiedzmy wyobraźmy sobie, jak byliśmy w Paryżu. Czyli wyobrażamy sobie, sięgamy pamięcią do tego wyjazdu, kiedy to spacerowaliśmy po polach elizejskich, kiedy wąchaliśmy zapach pysznych, świeżych bagietek, pachniały kwiaty, kiedy grała muzyka na ulicy. To wszystko staramy się zwizualizować, staramy się przypomnieć i dzięki temu pozwolić umysłowi zająć się czymś innym niż na przykład tym, co się dzisiaj stało, co też nas na przykład dzisiaj bardzo zraniło, czy bardzo mocno nas martwi. Następną metodę to jest taka, kiedy powiedzmy kładziemy się do łóżka i mówię, nie możemy zasnąć, nasze myśli nam na to nie pozwalają, w związku z tym robimy na przekór. Czyli wyobrażamy sobie, że to my jesteśmy tymi osobami u steru na przykład samolotu i to my decydujemy, gdzie teraz polecimy i co się stanie, dlatego mówię sobie, nie, nie, nie zasnę, nie zasnę, nie zasnę, dobrze, nie zasnę. I wbrew temu, co chcemy zrobić, mówimy, że nie zaśniemy, nie, nie pójdziemy spać. I zdarza się właśnie takie sytuacje, że kiedy myślimy zupełnie coś innego, to nasz umysł się wyłącza i dzięki temu możemy zasnąć. Dziwne, ale warto spróbować, prawda? Kolejna metoda to jest słuchanie wyciszonej muzyki Bacha, Mozarta. Powiecie mi, że muzyka poważna to nie jest to, co słuchamy. Owszem, ale ona nie jest wcale straszna. Tu nikt nie każe Wam być pasjonatą muzyki poważnej, tylko dla tego celu, który my chcemy osiągnąć, czyli jak szybko zasnąć, włączamy sobie muzykę gdzieś taki naprawdę bardzo cicho i ona działa bardzo relaksująco. Jeszcze dodam, że oprócz tego, że relaksująco, to jest udowodnione, że na przykład dzieci, które słuchają muzyki Mozarta, mają dużo lepsze wyniki nauki w szkole, a my, jeśli mamy problem, to może będziemy lepiej mogli pracować, czy na naszym stanowisku, czy też w firmie, czy gdzieś w innym miejscu. <clears throat> Dlatego polecam ciche słuchanie muzyki poważnej Bacha, Mozarta, Handla. Oczywiście nie możemy zapomnieć o warunkach, w których my śpimy, więc pamiętajcie, że przed snem należy wywietrzyć dobrze pokój. Ten pokój musi być chłodny, tam musi być temperatura 18 stopni albo nawet mniej, więc musi być zimno. Musi być dobrze przewietrzony, musi być ciemny pokój, w którym śpimy i dodatkowo żadnych bodźców takich zewnętrznych. Również bardzo ważną rzeczą jest nieużywanie telefonów, smartfonów, komputerów przed snem, minimum godzinę przed snem, dlatego że światło padające z tych urządzeń elektronicznych niestety zaburza wytwarzanie melatoniny i bardzo mu głęboko wchodzi do siatkówki i to sprawia, że nie będziemy mogli zasnąć. Czyli jeśli chcemy szybko zasnąć, to nie używamy telefonu przed snem, nie bierzemy go ze sobą. Kolejną metodą, która może nie jest tak wspaniała, ale <clears throat> też działa, to jest kiedy weźmiemy ciepły prysznic, a na sam koniec polejemy się zimnym prysznicem.
To sprawi, że temperatura ciała się nam gwałtownie obniży, a kiedy pójdziemy do łóżka i się zagrzejemy, to wtedy zaśniemy. Można również założyć skarpety, kiedy idziemy do łóżka, bo to sprawi, że zrobi się nam ciepło i zrobi się przyjemniej i wtedy zaśniemy. Jeszcze jedna metoda to taka, że jeśli macie Państwo kołdry, które są bardzo lekkie, to one nie sprzyjają temu, żeby szybko zasnąć. Więc jeśli jak najszybciej chcecie zasnąć, to powinniście mieć kołdrę, która jest ciężka. Czyli albo nałożycie sobie na przykład na taką kołdrę ciężki koc, bo okazuje się, że jeśli chcemy szybko zasnąć, to i nałożymy na siebie coś ciężkiego, ciężki na przykład jakiś pled, to ten ciężar, który nas przytłacza, paradoksalnie pomaga nam w tym szybkim zaśnięciu. Są nawet do kupienia specjalne kołdry obciążające, które sprawiają, że szybciej zasypiamy. Więc wiecie, te babcie nasze, które miały duże, ciężkie pierzyny, one były bardzo mądre, bo one wiedziały, że właśnie ten przytłaczająca wielkość i ciężar tej pierzyny sprawia, że my szybciej zasypiamy. Niestety my od tego odeszliśmy, mamy cienkie, cienkie kołdry, lekkie i one wcale nie są najlepsze, one właśnie przeciwdziałają szybkiemu zaśnięciu. Czyli jeśli chcemy wiedzieć, jak szybko zasnąć, to stosujmy coś obciążającego, tak mówię, jakiś ciężki pled, czy ciężki koc, którym się przykryjemy, rzucimy na tą lekką kołderkę. To chyba tyle na dzisiaj, czyli w temacie jak szybko zasnąć, myślę, że go wyczerpałam dogłębnie, że pewno znacie swoje sposoby. Jeśli znacie, podzielcie się z nami w komentarzach. Oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrypcji. Zapomniałam jeszcze powiedzieć, że z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, żebyście mnie gdzieś nie zgubili, jeśli interesujecie się tematyką zdrowia alternatywnego, domowych sposobów. A drugi powód jest taki, że YouTube nie lubi takich kanałów. Stara się te kanały gdzieś daleko, głęboko pochować po to, żebyście Państwo je łatwo nie znaleźli. Dlatego to jest kolejny powód do tego, żebyście Państwo, zachęcić Państwa do subskrypcji. Niemniej jednak dziękuję za oglądanie, dziękuję za to, że byliście ze mną do samego końca. Zachęcam do obejrzenia innych filmików, życzę dużo zdrowia, miłych snów, żebyście jak najszybciej zasypiali, kiedy idziecie do łóżka. Miłego dnia i do zobaczenia.